Witam Was, panie i panowie, w pierwszej rundzie. Z tej strony soltys, gamesmasters, Psychatog. Nie chcemy brać mulligana, ręka jest nie może wybitna, ale okej. Jest sporo lądów, jest szybki drop. Może nie szybki drop, no niezły drop powiedzmy. No jak widzimy, ten Nyx Smith tutaj raczej nie powojuje w tej grze. No ale cóż. Wydaje mi się, że ta ręka, no nie było opcji, żeby ją mulliganować tutaj. Black Green, no to nie jest akurat najlepszy matchup chyba dla mnie. No cóż, może się uda tak, że po prostu gość zaatakuje tym Weaverem jakoś w jakichś dziwnych okolicznościach i pozwoli mi po prostu tego Smitha wcisnąć. <clears throat> Ewentualnie zaatakuje i zagra jakiegoś takiego stwora, którego nie będzie chciał wymienić, prawda? To będzie też bardzo fajne. No akurat niestety nie stało się nic z tego. I będziemy musieli trochę przyjąć tego damage'u niestety. No proszę, jest już karta, do której możemy próbować dotrwać. No ale niestety... Znaczy może jest... Znaczy zagrywam tego Nyxsmitha tylko po to, żeby po prostu przekonać go, żeby nie atakował wszystkim, prawda? <coughs> Tylko dlatego, bo normalnie pewnie mógłbym go zachować na jakieś późniejsze tury, ale ja niestety nie ma zagrań żadnych, więc... Okej, przyjmiemy to oczywiście. Spider, okej. No to w takim razie chyba pan Dzik. Chcesz pan Dzik? Bo jednak pan fanatyk. Pan fanatyk będzie chyba lepszy. Bo zamieniam się też ze Spiderem. Jak dopali gościa, to i tak się wymieniam, prawda? Więc to jest chyba lepszy plan. Znaczy teraz oczywiście nie mogę blokować Spidera. Muszę zablokować Driadę. Aha, dobra, teraz to już nie jestem w stanie w ogóle blokować. W takim wypadku.
Jak on... Musimy chwilę pomyśleć. Jak on teraz odpali tego Weavera, to może odpalić sobie jako plus 2 plus 2, czyli ten by był 5, 6. Jest pytanie, czy ja chcę się wymienić, prawda, tymi dwoma stworkami za jedną driadę. No chyba nie chcę, mimo wszystko. Z drugiej strony, czy chcę przejmować aż tyle damage'u? No też nie chcę. Ech, nie wiem. No zdecydowanie tutaj brakło mi tej manodajki za 2 mana, która by tutaj tą grę pewnie szybciej rozwiązała na moją korzyść. A teraz będę musiał chyba robić jakieś niezbyt fortunne bloki, żeby po prostu przeżyć. Dobra, przyjmę to na razie. Zbuduję jeszcze trochę pozycji na stole, może coś to zmieni na lepsze. Time to feed. Jeżeli zagram time to feed teraz, to mi nic nie da. Zagrywam po prostu Blade Boara. No i teraz będę już zmuszony robić jakieś dziwne bloki, prawda? Pewnie zablokuję Borem. Chociaż chyba powinienem w ogóle atakować tym Smithem. <clears throat> Jak teraz się zastanowić nad tym, to chyba atak tym Smithem był dobry, bo on musiałby wtedy albo mi pozwolić robić sobie stworki. No tak, powinienem atakować. Więc to był błąd tutaj. Gdybym zaatakował, to on musiałby... Znaczy, zabiłby mnie. Nie, bo on by sobie po prostu zamienił na gościa 1-3 i by mnie zabił. Nie, dobra, okej, czyli to nie był błąd jednak. To jednak nie był błąd. Zawsze nie wiem dlaczego mam takie zawsze jakieś coś, że tak mi się wydaje, że to kosztuje 3 odpalenie, a to kosztuje 2 zawsze. Często na tym się łapałem, że przez to przegrywałem albo coś głupiego robiłem. No zablokujemy Driadę, prawda? Zmusimy go do odpalenia Weavera. <clears throat> No jasne.
Cyklopy są jakąś nadzieją na lepsze jutro. Ale nie wiem, czy nie lepiej jest po prostu zabić... Przynajmniej próbować zabić tego Spidera i zaatakować. To jest chyba lepsza opcja. Tak mi się wydaje. Bo wtedy w kolejnej turze mogę odtapować, zrobić sobie stworka i zagrać sobie cyklopy. Też w sumie... No spróbujemy tak jednak chyba. To jest chyba lepsza opcja. Jeżeli nie ma oczywiście żadnej sztuczki, prawda? A pewnie ma. No niestety. Niestety to akurat była najgorsza możliwa sztuczka, jaką mógł mieć. Także tutaj tej gry raczej już nie wygramy. No szkoda, początek taki trochę niemrawy. No i to się kończy zawsze tak, jak się kończy. Ten drugoturowy drop, prawda, by tutaj dużo bardzo zmienił. Miałbym o wiele lepszą sytuację. No ale cóż. Wydaje mi się, że zostawimy tak jak jest, tylko po prostu musimy mieć dobre rozdanie jakieś. Ta sztuczka była, no ja wiem, że ona była ryzykowna i może niepotrzebna, ale, znaczy ten time to feed może był niepotrzebny, ale uznałem, że tym revelem bym po prostu musiał podkładać jakoś potrójnie, co by nic nie zmieniło, prawda, bo on i tak miał tą sztuczkę, więc po prostu później bym nią zabił, tak? To nie miało większego znaczenia w tym momencie. Nie chcę brać mulligana. No to jest o wiele lepsze rozdanie, prawda? No mam dropy za dwa, mogę próbować jakiś damage wbijać, iść na wyścig, więc powinno być lepiej.
No to mu się te karty tam oczywiście no, optymalnie ułożyły, prawda? Te wszystkie karty po kolei. Więc... Eidolon, okej. No oczywiście Eidolonem się wymienię, jak mi pozwoli to zrobić. Okej. Wydaje mi się, że to jest dobra wymiana mimo wszystko. Czy pewnie jemu też tak się wydaje. No właśnie, <laughs> okej. No, zagramy sobie tego satyra. Damy turę. No jeszcze jedna mana i mogę próbować tego pinakla odpalić. Okej. No i to by było bardzo dobre w wypadku. Ale oczywiście many nie ma. Bo byłoby za zbyt prosto. 5. No mogę niby w teorii jeszcze jedną turę wytrzymać, tak? No szkoda mi tego deku, bo ten deck jest naprawdę fajny, ale zawodzi mnie wyraźnie. Gdyby jeszcze to było, prawda? Ta czerwona mana, to by było trochę inaczej. Czy myślę cały czas, czy zagrać sobie cyklopy, czy jednak próbować czekać tą turę na manę. Chyba jednak poczekam, bo tak to chyba nic z tego nie będzie. Oho, Eidolon of Blossoms, jasne. Nie atakuje, ok. Jest mana. No to spróbujmy w takim razie. Ok.
To jeszcze oczywiście jest daleko do wygranej gry, no ale przynajmniej jakąś walkę podejmujemy, prawda? Jakiś duży koleś, tak? A, okej. No nie fajnie. Mhm. Szkoda, no jego deck <clears throat> nie jest jakiś super na pewno, ale chłopak daje radę. No, jakby ta mana płynnie dochodziła, to może by coś się dało zrobić. A tak to, nie wiem, mam odczucie, że... Aha, wrócił Eidolona, jasne. Tak to mam odczucie, że będzie ciężko tutaj coś zrobić. Teraz jeszcze pewnie zagra tego, to co dopakuje. No nie, dobra, okej. Groove Dancer, jasne. Mhm. Myślę, że muszę zablokować i zjeść. Mimo wszystko, bo chyba się inaczej nie wybronię. Oczywiście jak ma jakiś removal punktowy, jakiś, nie wiem, Sip of Hemlock, to się mogę złożyć, ale bez takiego czegoś będę w stanie, przynajmniej będę próbował to jakoś dać radę. Zagram sobie chyba Conscriptora w tym wypadku. Chociaż w sumie mogę zagrać po prostu archetyp. Ten Conscriptor będzie bardzo dobry z tym Skola Veilem, prawda? Jeśli tylko się uda do tego dotrwać. <clears throat> No trudno, trudny wybór. 3. Mam tam panopli ze sztuczek.
No chyba jednak archetyp zagram. To go, mam nadzieję, trochę od ataków odsunie, ale jak ma jakiś removal, to oczywiście jest koniec. <clears throat> Dał jedną kartę na top, więc coś tam dobrego było. Aha, Grim Guardian, jasne. No, teraz już będzie się kręcił, dobierał karty. Nie wiem, chyba nie jestem w stanie z tego wyjść. Za duży card advantage ma w tym momencie nade mną. Aha, jeszcze Driady dostał, tak? Okej. No dobrze. Unravel the Ether. No to jest ciekawa opcja, żeby mu tego gościa tutaj ubić. Ale na to jeszcze mam czas, prawda? <clears throat> No dobra, oddam turę na razie. Po prostu. No ale sytuacja jest bardzo zła. Bardzo, bardzo zła. Tak naprawdę nie mogę się ścigać, nie mogę za bardzo blokować. <laughs> No nie jest dobrze. Nie no, ten deck, znaczy jego deck, mówiłem, że, nie, że jest taki średni, ale naprawdę niezłe ma te karty. Taki na mnie to jest, no, te trzech gości, jeden z detachem to jest wielki hejt na takie deki jak mój, prawda? Więc mogę się nawet w teorii wymienić, próbować z tym Skorpionem. Ale chyba jeszcze te dwa damage jestem w stanie przyjąć. Coś jeszcze, tak? Mhm. Pająk, który jest 4-6.
O, ten satyr byłby dobry turę wcześniej, bardzo dobry. Teraz muszę już grać chyba Mogisa w tym momencie. O. <clears throat> No, to jest już mega bolesne. Zostanę za 2. Mhm. I tylko za 2, tak? Nie. Tylko za 1. No okej, to jeszcze mogę przeżyć. Zagramy sobie w takim razie chyba satyra jednak. Oddamy turę. Cóż dobrał? Sip of Hemlock, tak? <laughs> Coś lepszego. Spiteful Blow. No dobra. <clears throat> Także szkoda tej partii, bo szkoda tego deku, bo był fajny, no ale niestety tutaj myślę, że jeszcze, gdybym teraz dostał te 4 blokerów, to mógłbym powalczyć, ale w tej sytuacji, kiedy koleś mi zniszczył i manę, i najlepszego stworka, to w zasadzie jestem martwy. Mhm, tak, nie ma, nie ma. Także no to jest jakby jeden, jak się okazuje, jeden z tych draftów, który pójdzie do annałów z cyklu fajny deck, ale niekoniecznie fajne rozdania. I też może tam jakiś błąd w tej pierwszej grze, że jednak nie mulliganowałem. Miałem dropa za 3, dropa za 4, to wyglądało nieźle, ale niestety jego ręka, jego rozdanie było za dobre. No i te skorpiony, prawda, tej hamujące jakiekolwiek próby z mojej strony ewentualnej ofensywy, jednak dały radę i ten Eidolon. No nic, tak to wyglądało, także no tutaj jakby <clears throat> trochę te słabości RG się pokazały w tym drafcie, że właśnie z BG ten deck ma o tyle problem, że najlepsze moje stwory giną od jego remowalu z miejsca, prawda?
No nic, tyle ode mnie i to mam nadzieję, że właśnie będzie taki zbiór może draftów, w których wydaje mi się, że fajnie draftowałem, ale niekoniecznie fajnie mi poszło. To dołączymy do tego zbioru, bo tam parę osób miało takie chęci, żeby właśnie nie tylko wygrane drafty dawać, ale też takie, w których nie najlepiej mi poszło. Chociaż, tak jak mówię, wydaje mi się, że deck mógł powalczyć przy odpowiednich rozdaniach. Gdyby ten satyr był w drugiej turze, to myślę, że tej gry bym nie mógł przegrać. No nic, tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie i pewnie, tak jak powiedziałem, ten film będzie dołączony do jakiegoś takiego zbiorczego, że tak powiem, odcinka obsysu, tak, w którym będzie parę draftów, w których po prostu gorzej mi poszło, może dwa, może trzy. I tak to wygląda. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam.